Dzień dobry, w kolejnej rozmowie tygodnia Paweł Orlikowski jest ze mną gościni. Dziś z gorącej Hiszpanii, być może tak samo gorącej jak Polska, bo dziś całkiem spory upał. Państwo już widzą. Ania Lewandowska, cześć, dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Nie udało się spotkać w Polsce, a takie mamy ładne studio. Ale zapraszam oczywiście, drzwi otwarte. Jak tam w Hiszpanii? Pogoda tak samo piękna jak w Polsce?
Może jeszcze będzie okazja i w studiu, ale natomiast tak, pogoda jest przepiękna, dwadzieścia dziewięć stopni za oknem, także zaczynają się upały w Barcelonie.
No to świetnie, to jeszcze tak jak jesteśmy na samym początku rozmowy, ja tylko powiem Państwu, że ta część pierwsza, trochę krótsza, będzie dla widzek, widzów kanału YouTube naTemat, ale otworzyliśmy nowy kanał INNPoland i zachęcam do jego subskrybowania i do komentowania, dawania nam lajków i cała rozmowa, link będzie tutaj w opisie tego wideo, będzie, będą mogli Państwo sobie znaleźć tę rozmowę na kanale INNPoland. No i wracamy do rozmowy. Dosyć dużo w tym dyskursie publicznym, nie tylko tu w polskim ogródku, ale i globalnie na świecie rozmawiamy o wielu ważnych rzeczach, o wolności, o, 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 o poczuciu wolności, ale też o równości, między innymi równości płciowej. Twoja rodzina dość naturalnie się sfeminizowała, poza twoim mężem trzy kobiety. Te dwie kobiety to są jeszcze dziewczynki, ale niedługo będą kobietami. W jakim duchu je wychowujesz? Wolności, czy jednak z takim pręgierzem, że, że programujesz je w jakiś sposób?
To ciężko powiedzieć teraz o jakimkolwiek programowaniu, jeżeli mam dwie córeczki w wieku trzech i sześciu lat. Raczej staram się je wychowywać na szczęśliwe dziewczynki, które dzięki, dzięki naszej ciężkiej pracy mają możliwość wychowywania się w domu, w którym nic im nie brakuje, bo nam brakowało. I przede wszystkim w domu pełnej miłości. I to jest raczej najważniejsze. Ja nie chciałabym teraz skupiać się na tym, jakie są czasy, czy rozmawiać o tym, jak powinny być wychowywane nasze dzieci, czy, bo to jest jakby nasza bardzo prywatna sprawa. Natomiast z pewnością chciałabym powiedzieć, że chcemy wycho- wychować nasze dziewczynki na empatyczne osoby, które mają własne zdanie i dajemy do tego prawo, żeby miały własne zdanie, są charakterne. Natomiast żeby też miały możliwość wyboru. Na przykład wiele osób pyta oczywiście, czy będę chciała, żeby Klara była kiedyś trenerką fitness, bo tak dobrze jej to wychodzi. Jeżeli będzie tak chciała, to oczywiście będę ją wspierała w tym, jeżeli nie będzie chciała, to będę ją wspierała w każdej innej dziedzinie. Także na tym etapie raczej rozmawiamy o tym, żeby przede wszystkim dziewczynki potrafiły siebie wspierać nawzajem, żeby chciały do nas przychodzić z wszelkimi problemami i rozmawiać z nami, bo często w dzisiejszych czasach, zresztą nawet nie w dzisiejszych, myślę, że w naszych czasach było tak, że nie wszystko się mówiło rodzicom, nie, to w zależności też od domu, w jakim się było wychowywanym. Na całe szczęście na przykład moja mama dała mi taki duży kręgosłup i ogromne wsparcie.
I raczej przychodziłam do niej z każdym tematem, jeżeli tego potrzebowałam. Tak samo bym chciała, żeby nasze dzieci potrafiły przychodzić z każdym tematem i usłyszały nas słowo wsparcia.
Z racji, że rozmawiamy w portalu INNPoland, też będę chciał oczywiście o odnogę biznesową zapytać, ale jak już jesteśmy, bo biznes, czy sport, czy, czy, czy tematy społeczne, one bardzo często się przenikają. Mówisz o tym, by w domu nic nie brakowało. Gdy jest taki poziom finansowy, że pozwala właściwie nie martwić się pewnie kolejnym pokoleniom o, o dobrobyt, to jak myślisz o tym, żeby niczego nie brakowało, to właśnie przede wszystkim myślisz o tej miłości, bliskości, czy masz też na myśli jakieś, jakieś inne kwestie?
Wiesz co, przede wszystkim najważniejsze w, w życiu jest miłość, uważam szczęście, bycie szczęśliwym, bo um, na przekroju kilku lat i doświadczeń, jakie mamy, mieszkania w Polsce, w Monachium, w czasie pandemii e, i w Hiszpanii, na koniec tego wiemy, co jest wspólnym mianownikiem: rodzina i bycie szczęśliwym. Bo tak naprawdę życie jest krótkie, życie szybko przemija, jak to mówią szczególnie Hiszpanie, życie jest tylko jedno i najlepiej skupić się na najbliższych i przeżyć je tak, jak tego chcemy. Natomiast zdecydowanie no, my z moim mężem nie, nie żyliśmy aż tak dobrym dobrostanie um, i na przykład, tak jak teraz zaczęłam tańczyć, a nie chodziłam na tańce ma-, jako mała dziewczynka, bo moja mama po prostu na to nie miała pieniędzy. Teraz jeżeli Klara chciałaby tańczyć i chce się rozwijać ruchowo, oczywiście będę ją w tym wspierała i na to, na to będziemy inwestować w tego typu e, rzeczy, jeżeli chodzi o nasze dzieci, w dobre szkoły, bo po to pracujemy, po to, po to zarabiamy pieniądze, żeby przede wszystkim wspierać nasze dziewczynki.
A jak już sama powiedziałaś o Hiszpanii, o tańcu, to jeszcze dwa pytania w tej części dla portalu naTemat w sensie kanału na YouTubie, ale oczywiście od początku do końca ta rozmowa jest na kanale INNPoland i zachęcam do komentowania, subskrybowania i łapek w górę jak najbardziej, ale Aniu, powiedz mi w takim razie, masz doświadczenia, no oczywiście Polska, potem Niemcy, potem Hiszpania i teraz dzielisz życie między Polskę a Hiszpanię. Jak tak, nie, py- nie będę pytał o, o Roberta, nie będę pytał o twoje córki, ale dla ciebie samej, gdzie najlepiej się czujesz pod słońcem? Pod słońcem hiszpańskim, czy pomiędzy słońcem polskim i hiszpańskim? I jak oceniasz ten przystanek niemiecki na, na tej drodze?
Wiesz co, tak naprawdę każde miejsce daje jakieś doświadczenie i w każdym miejscu um, zyskaliśmy wielu przyjaciół, wiele możliwości, rozwijaliśmy się. Ja też tak naprawdę najbardziej biznesowo rozwinęłam się mieszkając w Monachium, dlatego że w takim okresie życia byłam.
Mhm.
Teraz tak naprawdę moje firmy prowadzę zdalnie, prowadzę wraz z moimi mm, współpracownikami, których zaraz przed przeprowadzką w Barcelonie um, zatrudniłam troszeczkę na inne stanowiska, osoby, które kontrolują moje firmy i pomagają mi, żebym to mogła nadzorować je prosto z Hiszpanii.
Natomiast musiałam też odrobić lekcję, musiałam też zdobyć pewne doświadczenie, które, które zdobywałam będąc w Monachium. Tak naprawdę w Monachium podróżowałam bardzo dużo, bo latałam praktycznie co tydzień do, do Polski, żeby być w biurze. Teraz to się zdarza zdecydowanie rzadziej, bo też moja rola jest zupełnie inna jako właścicielki, ale przede wszystkim jako mamy. Moja Klara już chodzi do szkoły, więc już wkroczyłam w ten etap, kiedy to kalendarz jest dostosowywany do szkoły. Wcześniej był do Roberta aktywności, czyli reprezentacji Polski, wyjazdów, a teraz no już kalendarz ja dostosowuję przynajmniej do dzieci, żeby przy nich być cały czas.
Mhm.
Natomiast no nie będę ukrywała, że nie jest łatwe połączenie życia za granicą i, i posiadanie firm w Polsce, jeszcze będąc ma- mamą dwójki dzieci i żoną sportowca, i to jest duże wyzwanie. Oczywiście powodów do stresu jest wiele i jest też presja. My jesteśmy specyficzną rodziną.
O tej sile ludzi, o też sile kobiet, o biznesie, o planach na przyszłość za chwilę w tej dalszej części na, na kanale INNPoland, ale jeszcze kończąc tę pierwszą część naszej rozmowy. O blaskach pewnie sporo można mówić w sytuacji, w której jesteście, a największe cienie tej rozpoznawalności, bycia na świeczniku, a już pewnie coś, co w Monachium było na wysokim poziomie, wybiło chyba w kosmos, jeśli chodzi o kwestię przejścia, przeprowadzki do Barcelony wraz z, ze zmianą klubu Roberta. No to te największe cienie dla ciebie, dla ciebie jako Anny Lewandowskiej, bo chciałbym, żeby to w tej rozmowie było maksimum Anny Lewandowskiej, a minimum Roberta Lewandowskiego, żebyśmy mogli jak najbardziej ciebie poznać po prostu.
E, wiesz co, tak naprawdę ja bym nie mówiła tutaj o cieniach, tylko raczej o możliwościach. Jeżeli jest zmiana środowiska, czyli przeprowadzka, to raczej odbieram to jako duża możliwość do kolejnego rozwoju. Chociażby to, że przeprowadzając się tutaj, no ja nie jestem z osób, które już siedzą w miejscu, więc zaczęłam organizować różne aktywności na miejscu, bootcampy, mam już swój healthy team, co daje mi też możliwość rozwoju, ponieważ myślę tutaj przyszłościowo o być może małym biznesie, żeby otworzyć coś tutaj. Mam już team sportow-, sportowców, trenerów, tancerzy, około piętnastu osób, więc to jest też bardzo satysfakcjonujące, że no ludzie chcą ze mną pracować i chcą się też rozwijać razem ze mną, więc raczej nie mówiłabym tutaj o cieniach. Oczywiście mogłabym powiedzieć, że tęskno za miejscem, gdzie spędziliśmy ostatnie osiem lat, czyli Monachium, gdzie również nasze dzieci się urodziły i dorastały na samym początku. Tam był większy spokój, to zdecydowanie, tu jest więcej możliwości w kontekście nawet towarzyskim, pojawienie się w wielu miejscach, też spotykanie się na co dzień ze znajomymi, dużo Polaków do nas przyjeżdża, odwiedza nas dużo znajomych, rodzina, bo oczywiście Hiszpania przyciąga nie, nie tylko słońcem, ale też oczywiście te mecze, które się odbywają, to są, to są interesujące dla, dla naszych gości.
Ale nie, nie skupiałabym się na cieniach. Raczej nie jestem osobą, która będzie mówiła o jakichkolwiek cieniach. Na pewno, na pewno mm, miało być mało o Robercie, ale może nie, nie, nie tyle, że to jest cień, natomiast odnalezienie się jak najszybciej, zaadaptowanie mojej rodziny po zmianach jest wyzwaniem moim, tak?
<laughs>
Czyli to, żeby dzieci czuły się swobodnie w domu i dobrze i w szkole, to żeby mąż też się czuł swobodnie, bo no jego, jego kariera no jeszcze potrwa może kilka lat i będziemy, będziemy też się szykować na zakończenie kariery, co też nie będzie na pewno, nie będzie to proste.
Mhm. A już, bo rozumiem, że to jest tak, że zakończenie kariery w Barcelonie, czy za oceanem, albo gdzieś na Dalekim Wschodzie.
Tego jeszcze nie wiem, tego jeszcze nie wiem.
Ale rozważacie jakieś takie gdzieś już w twojej głowie, w razie czego rysuje się plan B, C gdzieś w innym zakątku świata niż Barcelona?
Na razie, na razie nie mam pojęcia, ale myślę, że raczej na pewno przyszłościowo będziemy, zostaniemy w Hiszpanii.
Czyli życie i przyszłość, i nawet jeśli z epizodem wyjazdu to powrót do Hiszpanii na życie, no to tak uzyskałem odpowiedź, które słońce <laughs> jest jedno, ale ewidentnie świeci w Hiszpanii przyjemniej.
Tak jest.
I to pewnie też widać po ludziach. Raczej troski i problemy są podobne, ale chyba uśmiech wśród ludzi, którzy są w krajach bardziej słonecznych.
Nawet, nawet bym stwierdziła, że nawet wiele problemów jest chyba mm, większych tutaj. Mam, mam do czynienia z, z różnymi osobami, a, które pracują w różnych miejscach, e, które mm, zarabiają różne pieniądze i powiem szczerze, że moglibyśmy się od nich uczyć wiele.
Mhm. No właśnie. Południowcy. Możemy się od nich uczyć. Na, na dalszą część tej rozmowy zapraszam na kanał INNPoland. Link, jeśli ktoś ogląda to na kanale naTemat, link jest w opisie tego filmu.